Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale z telefonu. Dobra, więc rzucim okiem na fundamenty. Na razie tak to wygląda, moi drodzy. Myślimy o wylewce pierwszej warstwy, chudziaka tak zwanego. Trochę wysypujemy kamieniem, ale to tak na razie znikomo, bo to wszystko i tak włazi w ziemię. Później dopiero jak to będzie wszystko postawione i nie będzie się tam za bardzo jeździło, to się tam już coś tam więcej wysypie tego kamienia. Na razie to tylko tak, żeby było utwardzać ten podwórek. To się będzie wszystko wbijać. No i tak jak wam mówiłem, wspominałem, w pierwszej kolejności trzeba się zająć tym, żeby było gdzie mieszkać, bo nie sztuka sobie pierwsze nakupić sprzętu, porobić, nie wiem, no różne cudawianki, a później nie mieć gdzie mieszkać. No tak jak wam wiele razy wspominałem i wspomnę, trzeba było w 2000 roku się zawijać, uciekać, kupić to gospodarstwo na kredyt i kurde, do tej pory to tak, no, było trzeba kupować to wszystko, a później dopiero teraz człowiek chce trochę pożyć, dlatego właśnie z tym domem tutaj, nie? No ale myślę, że tak 3, 4, no max do 5 lat, myślę, że powinienem ten dom jakoś ogarnąć. Dzisiaj może to jabłonko się zajmę, to co widzicie na pierwszym planie, bo pasowałoby ją przynajmniej odkopać mi, no nie wiem, do wyrwania. Nie wiem właśnie, bo był plan na jutro nawet, żeby robić właśnie tę wylewkę, pierwszą warstwę tego chudziaka. Ale jak będzie pogoda kiepska, no chociaż może nie będzie kiepsko, zobaczę, najwyżej pomoknę dzisiaj trochę i zajmę się to jabłonko, moi drodzy. A później jakie plany na życie? Plany na życie. Obora nie przetrwa. Trzeba gdzieś pójść do pracy albo jeździć sezonowo za granicę. Pole mieć, no może <laughs> dla rozrywki, to złe określenie dla rozrywki. Bardziej powiem wam, ja bym oscylował, celował to po prostu jako no, hobby, zainteresowanie, pasja, tak, można to nazwać już tutaj wieloma słowami, a szczególnie chyba jednym z tego względu, że jak coś się dzieje, to ja lubię robić i jakoś ja powiem wam, z tego niechętnie bym chciał zrezygnować, bo to jednak jest, kurde, ten klimat to jest coś innego troszkę niż takie siedzenie, chodzenie do pracy i tego. No owszem, wiadomo, że się odbębni te ileś tam godzin i już tam fajrant, ale to nie to takie, jak powinno być. Ja tam lubię jednak robić, mechanikować, klepać <laughs> te złomowisko, tak, bo dla większości to jest ruina, ja mam jakieś tam dziadowskie te gospodarstwo, no ale nic nie było, niestety nie poradzę na to. No i tak człowiek to po prostu ciągnie. Myślę, że i tak jak od 2000 roku to jednak się troszkę to dosyć sporo pociągnęło, moi drodzy.
No i zobaczymy. No plany są takie, jakie są. No oczywiście później sukcesywnie, bo nie od razu tego Kraków zbudowano. Te szopy się porozbiera, moi drodzy. Jest tu plan, żeby te wiaty trochę rozciągnąć bardziej na podwórek. Powiem wam też, jakby wszystkie tam sprawy takie nieciekawe, rodzinne się to wszystko jakoś wyprowadzić, które jeszcze nie można tknąć na chwilę obecną, że wam tam nie będę wspominał co i jak o tych sprawach rodzinnych, ale to gospodarstwo, ruina bardziej po sąsiedzku. To i tak jest pod komornikiem. No kwestia właśnie, znaczy nie tam, że nas ktoś licytuje, tylko po prostu sprawy, które się ciągną latami i nie można ich tknąć. Pozostałości po tym, co uciekaliśmy właśnie w 2000 roku. No i to jeszcze, żeby ten wyprowadzić, zrobić z tym ład, żeby to legalnie od komornika odkupić później. No i to już można by było coś tam robić. No powiem wam, mi szczególnie by się przydało zrobić jakiś taki typowy warsztat. Nieduży, mówię tam ile? 8 powiedzmy na te jakieś, nie wiem, 12-16 metry. Tam jedno pomieszczenie do malowania, do czyszczenia, tak? A drugie jakiś tam kanał, powiedzmy, jakiś takie, trzeba też by było chyba zrobić coś do podnoszenia kabiny, żeby ściągnąć, żeby coś było wyższe. No i dobra, no to taki oczywiście początkowy zarys tego nagrania. Co moi drodzy, no to może sobie zacznijmy od silnika. No dzisiaj kiepska pogoda, kurde, mogłyby być inne plany. Tak to ogólnie teraz w tej chwili wygląda. Dla tych, którzy by chcieli wiedzieć, to ten pierścień oryginalny z BS-a pasuje tutaj bez problemu na śruby. Tylko przykręcać oczywiście jest inna śruba, inny gwint. Może śruba jest ta sama, tylko gwint nie jest drobny, no i tu budowa jest aluminiowa. Ja mam tu tak wyprowadzone, tam jeden kołek na dole i wystaje, tato tak go wbił, ale nie wiem, coś stanął i nie chce pójść dalej, pomimo że jest wykręcone. Spróbuję go wyjąć, no chyba że go już nie wyjmę, bo się ojciec tego czepił. No tak to się przedstawia jak na razie. Silnik od czasu do czasu tam zapalę, oczywiście bez dawania mu jakoś tam po garach. Tam z ciekawości czasami zapalę, tak, żeby posłuchać. <laughs> No coś tak, coś koło tego powiem wam. No tutaj kilka rzeczy jeszcze przy tym silniku jest do zrobienia, szczególnie tego, że się nie czepiłem wcześniej, <laughs> nie przyszło mi do głowy, żeby tę chłodniczkę oleju ściągnąć, tak teraz będę musiał to po prostu wykręcić, ściągnąć i tam uszczelnić to, bo jest jakieś takie drobne przepocenie tego.
A tak ogólnie, no nie wiem, no te korby sprawdzić. Tutaj płozy pod silnik mam, reszta to myślę, że pójdzie. Już powiem wam, coraz więcej jest tego tematu, jakby nie było. Tak jeszcze tutaj w lubelskim. Kurde, a może wy wiecie, co? Tutaj gdzieś powiat zamojski, lubelskie, no oczywiście, Sipmot. W Komarowie byłem, ale oni mają tam drogo. Sipmot jeszcze zostaje, Spomasz Zamość zostaje, co chodzi o cięcie laserowe. Ja tam nie byłem, trzeba też by było mi się dowiedzieć. Albo gdzieś, nie wiem, może gdzieś inne znacie, no plazmę po prostu, ale plazmę, żeby była komputerowa do wycięcia tego tematu. No prosta sprawa, blacha, nie wiem, 2,5, trójka, nie wiem jeszcze dokładnie jaka blacha i wycięcie otworów z przerwami, tak? Taki półksiężyc, przerwa, nie wiem, tam centymetrowa, 1,5 centymetrowa i kolejny półksiężyc. W takim stylu, no i tam dziury <laughs> albo samemu bym wywiercił według starych listw. Chociaż może nie, bo tam chyba, nie, no krągłe normalne są dziurki, także. Bo coś mi się powaliło, że na kwadrat, ale tam kwadrat nie ma, tam idzie normalna śruba. Także ten, moi drodzy. Jakby ktoś z was wiedział, kto wycina, dobrze wycina, w dobrej kasie wycina, możecie pisać pod tym materiałem z tym tematem. No tutaj powiem wam, nie wiem, no na spontana mi się to zaczęło, te pomysły moje z BS-em, z rozwojem tej konstrukcji. I teraz taka sugestia, dygresja, czy by jakby ten kombajn rozwijać, nawet New Holland jakby go przejął i dalej kontynuował, czy ten kombajn jest rozwojowy? Myślę, że po niektórych zmianach konstrukcyjnych i unowocześnieniach spokojnie można by było tę konstrukcję dalej toczyć na taśmie montażowej. No tutaj co z głównych rzeczy? Powiem wam, <laughs> dla mnie mocarnia jest za głęboko w tym kombajnie siedzi. Mocarnia powinna bardziej być na osi, z tego względu, że jednak pomimo tego długiego gardziela, to jakoś dalej to tak trochę z tą widocznością zespołu żniwnego jest słabo. I tutaj należałoby jakoś to tak konstrukcyjnie rozwiązać, żeby to no, było bardziej na, mocarnia była na osi. Co prawda tutaj mogłoby to skutkować skróceniem kombajnu, przynajmniej z tyłu, bo tak wiadomo, nie, <laughs> tutaj nie wiem, co jeden rotor dostawiać dalej, żeby kombajn zachować tej samej długości. Jakoś inaczej trzeba to było po prostu rozplanować tutaj. Dla mnie jest po prostu mocarnia za głęboko. No na pewno instalacja jakaś bardziej rozsądniejsza, bardziej taka no prostsza, bardziej to wszystko posegregowane, a nie nawalone, tak jak w tej chwili, że nie ma dostępności jakoś tutaj bardziej, no takie rzeczy, na które kiedyś się nie zwracało uwagę, tak? Co chodzi o ten, no komfort tutaj, no BS-y to nie ma co od nich chcieć, ale można tę konstrukcję znacznie poprawić, tak jak mówię wam tutaj z tą pneumatyką, co mi wyszło, bo powiem wam nawet o tym całości, nawet sobie nie myślałem wcześniej tak naprawdę, no kurde, bo wszystko planowałem ogólnie robić elektryczne, ale z drugiej strony sobie tak posiedziałem, pomyślałem, no kurde, będzie pneumatyka, przecież pneumatykę wykorzystuje się w różnych tam, no nie wiem, maszynach nawet spożywczych, do, nie wiem, do wszystkiego praktycznie tutaj nie mogę określić dokładnie, ale ogólnie pneumatykę się wykorzystuje w bardzo szerokiej gałęzi gospodarczej, co chodzi o właśnie produkcję jakieś tam, wdrażanie nowych technologii, tak? No i tutaj wczoraj, powiem wam, mnie ten AliExpress wykończy, co chodzi o względy finansowe, bo zamówiłem sobie czterosekcyjny rozdzielacz pneumatyczny. Na razie na ten rok tylko i wyłącznie, z tego względu, że cena była bardzo dobra tego rozdzielacza, bo siłowniki, później przewody, takie rzeczy, gniazda jakieś tam, to sobie już na drugi rok lub na jesień pozamawiam. Może nie wiem, będzie kolejne jakieś fajne wyprzedaże, to sobie tam ogarnę to, ale bądź razie na chwilę obecną nie jest mi to jakoś tam szczególnie potrzebne. Poczekamy sobie na dobre oferty pod tym względem i będziemy to rozwijać. No pneumatykę tu tam rozdzielacz AirTaka do 8 barów, czterosekcyjny. Gdy cewka nie jest zasilana, mówimy oczywiście o jednej sekcji, gdy cewka nie jest zasilana, zasila nam gniazdo A. Gdy cewkę zasilimy, będzie odwrócenie, czyli wypust z A będzie przez ten, jak to się kurde w pneumatyce nazywa, zawór opustowy, czy jakoś tak, oj to taki dziwny ten nypelek, kurczę, wypadło mi jak to się fachowo nazywa, ale wypust jest i jest napełnienie sekcji B, odwrócenie. A powrót, gdy nie ma zasilania, jest właśnie drogą A. Myślę, że to by była dosyć taka spoko opcja. Tylko te siłowniki muszę podobierać, żeby tam załączanie zrobić. Oczywiście maszyny, nacisk odpowiedni, z odpowiednią siłą i to zrobić sobie na takie przyciski. Powiem wam, ja tam wszystko sobie w miarę teraz pozamawiałem, no mówię, na ponad 1000 zł, mówię, ten AliExpress to mnie wykończy. Może nie wszystko do BS-a, ale dosyć spora część do BS-a jest zamówiona.
No tutaj co zamówiłem? Klucz dynamometryczny 500 N 3/4, bo nie coś dokręcać, jak głowicę w liazie robiłem tutaj w sieczkarni. No właściwie może pójdziemy do niej, to też wam coś powiem. To nie miałem czym tutaj, <laughs> nie miał nikt w okolicy tego klucza i tak na pałę dokręcałem, powiem wam, także też by pasowało to sprawdzić mi teraz. Jakby przyszedł ten klucz, pościągnąć dekle i to elegancko tę głowicę jednak w tym liazie dokręcić. Wiertła kobaltowe, przyjdą mi czujniki indukcyjne, przekaźniki 24, chyba 5 sztuk. 5 sztuk takich fajniejszych przełączników z podświetleniem pod ten rozdzielacz pneumatyczny, panel do dachu z przełącznikami i tam wyjściami innymi, taki bajerowski bardziej z podświetlaniem. Emblematy Cumminsa i co tam jeszcze było? Kurczę, bo tego było. A, przewód do dmuchiwania, nyple. No może jeszcze coś było, tego pewnie mi w tej chwili tego z głowy wyleciało. Powiem wam, <laughs> czekam jeszcze na wilgotnościomierz i na ten joystick, bo podejrzewam, że mogło być tak <laughs> jednak, że na tym kontenerowcu, co teraz jest akcja, że po prostu to nie dotarło <laughs> jeszcze do tej pory. No niby niedużo jest po terminie, no ale no mogło tak po prostu się zdarzyć. Raczej to powinno dojść i mówię, do tej pory jakoś z tymi paczkami to wszystko przechodziło, nie ginęło. Nawet te wcześniejsze paczki, co zamawiałem, to także adres dokładnie mają tę ścieżkę tutaj wytartą, także powinno dojść. Ale to wszystko oczywiście zobaczymy. No tutaj mówię, ta pneumatyka to troszkę mi też uprości robotę, bo aby sprężarka była zdrowa, dbać o ten układ pneumatyczny. No jeszcze tam oczywiście filtry, zawór zbijakowy i inne tam <laughs> manometry, dławiki i takie tam pierdoły, to się zamówi na jesień. Trzeba pomyśleć, żeby ten układ oczywiście był jakiś tam bardziej zaawansowany. I nie wiem, jeszcze muszę poczytać, czy do siłownika pneumatycznego trzeba naolejacz do tego systemu, żeby to ten. No myślę, że chyba będzie trzeba naolejacz. Pierwszy filtr powietrza, jakiś fajniejszy. Naolejacz przed rozdzielaczem, żeby też i rozdzielacz pneumatyczny był w jakimś tam stopniu troszkę podsmarowywany. Chociaż dokładnie nie wiem, no to moje są przypuszczenia w tej chwili, tak? Bo teraz filozofuję bardziej, bo tego tematu dokładnie nie znam, ale będzie trzeba się zapoznać, popisać ewentualnie z ludźmi. A później dopiero, moi drodzy, no to już będziemy się bawić, jak silnik będzie chodził, ta pneumatyka, to pewnie sobie wykonam, bo to nie jest jakieś tam wielce skomplikowane. Zacznie się zabawa właśnie z Arduino lub innymi podzespołami tutaj, żeby zrobić sita elektryczne, intuicyjne, regulację jakiś tam EHR pod właśnie tutaj gardzie, pod prowadzenie zespołu żniwnego wraz z płozami, z czujnikami, myślę, indukcyjnymi, które by Skróceniem drogi, także jakby wykrywało przeszkody, to z automatu by było bezpośrednie napięcie, które odcina sygnał z sterownika i daje sygnał od razu na podnoszenie. To tylko takie awaryjne, bo wiadomo, jakieś kretowisko czy coś, to żeby to sobie akurat czuwało. A na sterowniku by było trzeba zrobić, no tak zwyczajne EHR. Wprowadzamy jakąś tam daną wysokość, wyświetla nam parametr, załóżmy, że kosimy 15 cm od ziemi i po prostu gdy coś się zadzieje, to taki czujnik indukcyjny z płozy by zbierał sobie sygnał, odcinał sygnał ze sterownika na moment podniesienia zespołu żniwnego w tym momencie, gdy coś jest właśnie pod płozą. I tak to sobie na razie myślę. No elektrykę to wszystko się poprawia troszkę. Mam kupa bezpieczników, kupa bezpieczników różnych, przekaźników, tak? I tu będziemy to robić, bo właśnie bezpieczeństwo to jest ważne, żeby też było wypierdzielać takie dawne i dawniejsze rzeczy, które były gdzieś pokręcone, żeby to było zabezpieczone.